Cześć,
Cześć, witajcie.
nazywam się Anna Rolewicz, jestem prezesem Biura Rachunkowego Tax Office i ze mną jest...
Michał Zbutowicz, doradca podatkowy.
Witamy Was w naszym kolejnym odcinku, w którym dzisiaj opowiemy Wam trochę o podatku V A T, o tym, co wybrać, V A T czy ryczałt oraz y, dla kogo opodatkowanie V A T jest dobre, kiedy warto na taki podatek V A T wejść.
No właśnie, trochę takie przekorne i e, prowokacyjne pytanie na początek, ale zdradzimy Wam szczegóły pod koniec naszego odcinka.
Także mamy nadzieję, że wytrzymacie do końca, naprawdę warto.
Oczywiście.
Zacznijmy od podatku, o podatku V A T.
Oczywiście, tak.
Ym, jakie jest zwolnienie przy podatku V A T? Kogo obejmuje? Bo mhm. mamy dwa rodzaje, czyli zwolnienie podmiotowe i zwolnienie przedmiotowe.
No właśnie, jako przedsiębiorca, który przy, przykładowo e, rozpoczyna prowadzenie działalności gospodarczej, możemy skorzystać ze zwolnienia e, z V A T u. Czasami musimy skorzystać ze zwolnienia z V A T u, e, więc musimy sobie te dwie kwestie odróżnić. Zacznijmy od zwolnienia e, podmiotowego. Podmiotowe, czyli to zwolnienie ze względu na obrót, jaki osiągamy w naszym przedsiębiorstwie. To zwolnienie podmiotowe dotyczy e, firm, które osiągają obrót do kwoty dwustu tysięcy złotych.
dwieście tysięcy
Tak. E,
lub dla nowych podmiotów, które mhm. dopiero y, otworzyły swoją działalność, czy też zarejestrowały spółkę. Tylko że w takim wypadku ten limit jest liczony proporcjonalnie, czyli od momentu mhm. założenia rejestracji do końca roku wylicza się limit i do tej kwoty, jeżeli nie przekraczamy obrotów, możemy z takiego zwolnienia korzystać.
Dokładnie tak. Możemy sobie przeliczyć miesięcznie, to jest limit obrotów około szesnastu tysięcy sześciuset złotych, tak? I razy dwanaście miesięcy to daje nam te dwieście tysięcy złotych limitu.
Zgadza się, musimy takiego limitu pilnować, to jest bardzo ważne, ponieważ pierwsza sprzedaż, która spowoduje, że ten limit mhm. będzie przekroczony, powoduje, że musimy się już do takiego podatku V A T zarejestrować.
Dokładnie. Ale co ważne, nie każdy obrót, który generuje nasza firma, nie każdy przychód, który generuje nasza firma, będzie wliczany do tego limitu dwustu tysięcy złotych. Tu mamy pewne odstępstwa.
Dokładnie, między innymi jest to wewnątrzwspólnotowa dostawa towarów, sprzedaż wysyłkowa, są to transakcje zwolnione z V A T, jeżeli mają charakter transakcji pomocniczych.
Mhm. Mhm.
I to są te główne.
To są te główne, to są te główne, tak. To tyle, jeżeli chodzi o to zwolnienie podmiotowe, prawda? To zwolnienie podmiotowe. Może podajmy jakieś przykłady. Przykłady, yy,
Działalności, która mogłaby być, tak, na zwolnieniu podmiotowym?
tak, na zwolnieniu podmiotowym. Na zwolnieniu podmiotowym właściwie może być każdy przedsiębiorca zaczynać yy, od zwolnienia podmiotowego z V A T u, natomiast są pewne wyłączenia. Są wyłączenia w stosunku do niektórych działalności, które kategorycznie nie mogą wybrać tego zwolnienia do dwustu tysięcy złotych, na przykład usługi doradcze, usługi prawnicze czy usługi jubilerskie, co ciekawe, tak? To są te, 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 te rodzaje, te kategorie, które są wyłączone ze zwolnienia podmiotowego.
Dokładnie. I tutaj wymieniłeś usługi, a również, y, podlegają wyłączeniu dostawy. I są to między innymi wyroby z metali szlachetnych, towary opodatkowane podatkiem akcyzowym, budynki, budowle, towary budowlane, nowe środki transportu.
Mhm. Mhm.
Tylko w każdym przypadku, bo tutaj jakby wymieniamy też skrótowo, trzeba przeanal-, przeanalizować, czy ta rzeczywiście transakcja, y, jest wyłączona.
Dokładnie tak. Zawsze indywidualna analiza jest niezbędna. Także znamy już te kategorie dostaw towarów czy usług, które nie mogą korzystać z tego zwolnienia podmiotowego do dwustu tysięcy złotych obrotu. A co możemy powiedzieć o zwolnieniu przedmiotowym?
Przedmiotowym, tak, jest takie grono szczęśliwców, y, które może korzystać ze zwolnienia z V A T u przez cały czas.
Mhm.
Tylko, y, jakby warunkiem jest to, że muszą świadczyć usługi, które są rzeczywiście wpisane w ustawie jako mhm. usługi zwolnione z V A T. Między innymi są to usługi medyczne, usługi mhm. edukacyjne, też finansowe i całe grono innych mhm.
Tak, finansowe.
usług. Myślę, że warto sobie przejrzeć akurat ten zapis w ustawie, ponieważ jest bardzo ciekawy i może zaskoczyć.
Tak, artykuł czterdziesty trzeci, ustęp pierwszy ustawy o V A T. Bardzo szerokie spektrum stosowania, stosowania zwolnienia przedmiotowego. To, co Ania słusznie tutaj wskazała, bardzo ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, że to, to zwolnienie w większości przypadków jest obligatoryjne, prawda? Więc od pierwszej złotówki musimy stosować to zwolnienie do na przykład świadczonych przez nas usług.
Mhm. Ale mam, myślę, że nikt nie narzeka akurat w tym przypadku. <laughs>
Myślę, że tak, aczkolwiek czasami mam wrażenie, że narzekają ci, którzy na przykład chcą e, kupić nieruchomość, remontować i odliczyć V A T.
Od, tak, i odliczyć podatek V A T.
Tutaj pojawiają się pewne problemy i faktycznie w praktyce wtedy ci niewatowcy narzekają, że nie są watowcami. To tak z praktyki można e, przykład powołać.
Ja tutaj wspomniałabym jeszcze również, y, o tym, co zrobić w przypadku, gdy przekroczyliśmy te obroty.
Mhm.
Y, Czym możemy jeszcze wrócić do tego zwolnienia podmiotowego i kiedy?
No pewnie. Y, oczywiście możemy wrócić do zwolnienia podmiotowego. Y, jeżeli w danym roku przekroczymy dwieście tysięcy y, obrotu, możemy wrócić do tego zwolnienia podmiotowego, y, ale musi upłynąć tak naprawdę pełen rok kalendarzowy. To jeżeli w tym pełnym roku kalendarzowym nie przekroczyliśmy kolejny raz dwieście tysięcy złotych obrotu, to w tym następnym roku możemy już powrócić do zwolnienia, do zwolnienia do dwustu tysięcy złotych, do zwolnienia z V A T u.
Nie przekroczymy.
Mhm.
Okej, i teraz zastanówmy się, co dalej. Jesteśmy podatnikiem V A T i czy możemy odliczać podatek V A T również,
Oczywiście, jeżeli jesteśmy podatnikiem V A T, tym czynnym, zarejestrowanym podatnikiem V A T, to jak najbardziej przysługuje nam prawo do odliczenia V A T-u. Prawo do odliczenia V A T-u. Czy co to jest prawo do odliczenia? V A T odliczamy wtedy, gdy dokonujemy jakichś wydatków, kupujemy towary czy usługi.
które są związane z naszą działalnością gospodarczą,
Wy... Dokładnie tak, związane z działalnością gospodarczą i opodatkowane V A T-em. Ten V A T zapłaciliśmy w kwocie brutto naszemu dostawcy czy yy, wykonawcy.
mhm.
Yy, Ten zapłacony V A T naszym dostawcom możemy odjąć od V A T-u, który wynika z naszych faktur sprzedażowych. Czyli dokładnie, czyli pomniejszamy ten V A T należny z naszych faktur sprzedażowych o V A T naliczony z faktur zakupowych.
które powinniśmy wpłacić do Urzędu Skarbowego. Mhm.
W ten sposób się realizuje to prawo do odliczenia,
I takie, i to prawo do odliczenia możemy wykorzystać wtedy, jeżeli y, służy do wykonania świadczenia usług lub do sprzedaży towarów, które są opodatkowane, bo to jest bardzo ważne.
które są opodatkowane. Dokładnie tak. Czyli jeżeli my jesteśmy vatowcami, to co do zasady możemy odliczyć ten V A T z faktur, które e, opłacili, nawet nie opłaciliśmy, możemy odliczyć V A T przed opłaceniem faktury, aczkolwiek którą otrzymaliśmy po prostu, tak.
Którą, którą otrzymaliśmy. Są, są oczywiście wyjątki, ale teraz nie mhm. będziemy tutaj się rozdrabniać.
Jasne.
Mm.
Jeżeli chodzi o e, takie pytanie e, zasadnicze, tak, e, kiedy, e, kiedy warto być podatnikiem V A T?
Kiedy warto być podatnikiem V A T? Tak, bo właśnie rozmawialiśmy o tych y, usługach zwolnionych i o przypadku, jeżeli, kiedy taki podatnik mhm.
Właśnie.
chciałby sobie kupić, powiedzmy, nieruchomość, chciałby skorzystać z tego odliczenia, więc y, myślę, że w takim przypadku warto rozważyć, co trzeba zrobić, co w ogóle można zrobić, ale są też inne aspekty, które powodują, że podatnicy chcieliby się zarejestrować do podatku V A T.
Tak.
I między innymi wymieńmy może takie plusy, czyli takie nasze tak dla rejestracji do podatku V A T.
Dokładnie. Na pewno e, tac, takie podmioty, takie firmy, które świadczą usługi lub sprzedają towary na rzecz innych podatników V A T. Czyli mamy ten obrót B dwa B, wystawiamy fakturę dla innej firmy, ta inna firma też może odliczyć nasz V A T.
Tak, i często po prostu w ramach współpracy takie firmy szukają już firm, które są podatnikami V A T, po to właśnie, aby móc taki podatek sobie odliczać.
Dokładnie. Yy...
Myślę, że też firmy, które wiedzą, że w krótkim czasie przekroczą ten limit, czyli mhm. w przeciągu miesiąca czy dwóch usługi, które świadczą lub towary, które sprzedają, spowodują, że ten limit zostanie przekroczony. Tutaj czasem nie warto się denerwować, stresować, liczyć tego limitu, czekać na ten moment przekroczenia, tylko warto już podjąć decyzję, że rzeczywiście od samego początku rejestrujemy się do podatku V A T, dzięki czemu też możemy od razu odliczać V A T od wydatków, które ponosimy.
Zgadza się. Dokładnie tak. Na pewno w tych firmach, które ponoszą duże wydatki, czy takie istotne wydatki na prowadzenie swojej działalności, czyli właśnie płacą V A T w cenach zakupionych towarów czy, czy usług, to na pewno jest to niezbędne, żeby taki podatnik zarejestrował się do V A T-u, bo może po prostu część zapłaconej kwoty z faktury zakupu odzyskać. Hmm?
Okej, a kto jest na nie? Są, tak, są tacy podatnicy, którzy jak myślą o podatku V A T, to boli ich serce i jak najbardziej to rozumiemy.
Są, zdecydowanie.
I takim y, najczęściej spotykanym przykładem są y, przedsiębiorcy, którzy świadczą usługi dla konsumentów, dla osób fizycznych.
Mhm.
Tak. I teraz w momencie, gdy przejdą na ten podatek V A T i chcieliby podnieść cenę, mhm. aby doliczyć ten podatek V A T należny, to spowoduje, że ich ceny już nie będą konkurencyjne i być może klienci odejdą.
Dokładnie tak. Mhm. Czyli tak zwane usługi dla ludności, tak ładnie tutaj przepisy e, unijne to nazywają. No przykład, fryzjerzy, mechanicy, prawda? E, akurat może mechanik to jest zły przykład, ale fryzjer, e, kosme-, kosmetyczka, tak, te wszystkie takie usługi, e, trener personalny, czyli te typowe te usługi, gdzie klientem jest konsument, nie firma, czyli podmiot, który nie może odliczyć V A T-u na przykład z wystawionej faktury, no już tym bardziej z wystawionego paragonu, tak?
Kosmetolog, trener personalny również. Tak. I d-
E, więc w tym, przy-, w tym przypadku na pewno e, dla tych osób prowadzących takie działalności V A T może być bardzo dużym obciążeniem.
tak, i kolejnym takim przykładem jest prowadzenie transakcji z podmiotami, które mhm. również albo są zwolnione z V A T, albo skorzystają z takiego y, zwolnienia. Nie mogą tego podatku V A T odliczyć i często właśnie znowu przy takich relacjach B dwa B, y, jeżeli mamy głównie takich kontrahentów, no to warto wtedy korzystać z limitu, o ile oczywiście możemy.
O ile oczywiście możemy, dokładnie tak. No dobrze.
I teraz w takim razie przejdźmy do ryczałtu, bo nazwaliśmy tutaj nasz odcinek V A T czy ryczałt, także opowiedzmy krótko o ryczałcie.
Mhm. No właśnie.
Na czym polega, ponieważ troszeczkę różni się od innych form opodatkowania.
Mhm. Tak, postawmy sobie tutaj taką wyraźną granicę pomiędzy tym, o czym mówiliśmy do tej pory, V A T. Przechodzimy teraz do ryczałtu, który dotyczy, który jest formą opodatkowania naszych przychodów. E, przychodów między innymi z działalności gospodarczej, jako jedna z form opodatkowania działalności, ale też niektórych innych przychodów, na przykład z najmu prywatnego.
Zgadza się, ponieważ aktualnie najem prywatny jest objęty mhm. podatkiem ryczałtowym.
Mhm.
Jest taki obowiązek, ponieważ jeszcze do, do
Do końca zeszłego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jeszcze mogliśmy stosować te stare zasady, czyli mhm.
wybierać pomiędzy, tak, pomiędzy skalą podatkową, natomiast w tym momencie rzeczywiście już musimy objąć najem prywatny ryczałtem.
Tak, tylko i wyłącznie. Mhm.
Dokładnie. Kto może korzystać z ryczałtu? Osoby prowadzące działalność gospodarczą oraz
Dokładnie. Oraz osoby y, prywatne, które na przykład, y, osoby fizyczne, osoby prywatne, które osiągają przychody z najmu, przykładowo nieruchomości, tak? Do celów innych niż działalność gospodarcza, czyli tak zwany najem prywatny,
dokładnie, których obroty przekraczają limity.
y, których obroty przekraczają y, limity. Natomiast y,
Możliwość, chodzi ci o możliwość wyboru, tak? Bo się zastanawiam jeszcze nad taką transakcją, gdy klient kupuje mieszkanie i już w tym momencie, ponieważ kupuje je z rynku pierwotnego, chciałby odliczyć V A T.
Aha. Okej. Jasne, oczywiście, to jest możliwe.
Tak, i to jest właśnie osoba fizyczna. I w takim
To jest osoba fizyczna, tylko jeżeli mamy, kupujemy mieszkanie z rynku pierwotnego, powiedziałaś, czy wtórnego?
z rynku pierwotnego.
Z rynku pierwotnego, czyli od dewelopera, mamy V A T na fakturze, to będzie osiem procent, bo e, mieszkanie.
Od dewelopera, tak, i mamy V A T do odliczenia. Mhm.
E, no to co się musi wydarzyć, żeby ten V A T odliczyć? O, może taki przykład e, od razu z praktyki, tak? No, powinienem to mieszkanie wykorzystać do czynności opodatkowanych, tak mówi ustawa. Czyli na przykład albo powinienem tam prowadzić swoją działalność, albo na przykład oddać to mieszkanie w najem, w dzierżawę e, i z tego tytułu e, odprowadzać, wystawiać faktury sprzedaży na na przykład czynsz najmu, tak?
Na przykład najem krótkoterminowy, bo to jest taka powszechna praktyka. Apartament od dewelopera, najem krótkoterminowy.
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Wtedy możemy faktycznie ten V A T z tytułu zakupu nieruchomości, apartamentu odliczyć.
I jak widać, temat V A T-u i ryczałtu łączy nam się, <laughs> ponieważ znowu do V A T-u wróciliśmy.
Łączy się, dokładnie. Czyli co to znaczy? Że można być jednocześnie i vatowcem,
I można być objętym podatkiem ryczałtowym.
ryczałtowym. No właśnie, i trochę tutaj już zdradziliśmy e, e, nieco tajemnicę naszego dzisiejszego odcinka.
Ale na końcu jeszcze powiemy dokładnie dlaczego.
Dokładnie tak.
Teraz wróćmy do naszego ryczałtu. Jakie stawki obowiązują? Też nagraliśmy jeden cały odcinek po-, poświęcony ryczałtowi, który akurat y, zebrał spore grono widzów.
Cieszył się największym zainteresowaniem, także odsyłamy do niego.
Tak, cieszył się największym zainteresowaniem, odsyłamy.
Mhm.
Ale teraz króciutko. Jakie stawki?
Tak, stawki. Stawki dotyczą, uwaga, tylko przychodów z działalności gospodarczej, tak w dużym skrócie. Tutaj mamy, no już dzisiaj chyba dziesięć stawek, jeżeli dobrze liczę. Wymieńmy sobie te podstawowe. Stawka osiem i pół procent to jest stawka domyślna dla działalności usługowej, aczkolwiek są wyjątki, jest ich wiele. Ustawa jest tak skonstruowana, że mamy osiem i pół procent stawkę bazową, chyba że inny przepis daną konkretną działalność, kategorię, rodzaj biznesu przyporządkowuje, przypisuje do innej stawki.
Przypisuj do innej stawki. I to jest bardzo ładnie w, w, w ustawie opisane tak naprawdę, ponieważ tak, przy każdym punkcie, przy każdym procencie jest opisane, jakie są to usługi.
Przykład. W ustawie jest to tak. No dokładnie. E, przykład, usługi marketingowe piętnaście procent, e, usługi, e, no niektóre usługi doradcze piętnaście procent, ale na przykład usługi wykonywane przez wolne zawody, e, prawnicy, e, na przykład tutaj będą mieli stawkę aż siedemnaście procent. Troszeczkę inaczej lekarze, mimo że to też jest wolny zawód, oni mają stawkę swoją indywidualną czternaście procent, podobnie jak inżynierowie i fizjoterapeuci.
Tak, tutaj. I fizjoterapeuci też są objęci tak tą stawką.
Tak. Ale mamy też bardzo niskie stawki. Powiedzieliśmy sobie osiem i pół, siedemnaście, piętnaście, czternaście, stawka dwanaście procent. Przedstawiciele zawodów I T, programiści w szczególności, a mamy też stawki na przykład pięć i pół procent, które dotyczą przykładowo zawodów budowlanych, tak, budownictwo, jakieś tutaj usługi montażowe, czy w końcu mamy stawkę trzy procent na działalność handlową albo dwa procent na dokonywanie sprzedaży własnych płodów rolnych, przykładowo.
Mhm. Budowlanych. Dokładnie. Stawka, stawka trzy procent brzmi, myślę, że pięknie.
Także bardzo duża rozpiętość. Tak?
Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że jest to liczone od przychodów, czyli w, w tym momencie nie możemy uwzględnić, powiedzmy, zakupu towarów przy działalności handlowej.
O właśnie.
Dlatego warto to dokładnie przeliczyć.
No właśnie. Czyli to jest tutaj clue naszego też dzisiejszego nagrania. Przy podatku ryczałtowym płacimy podatek, tą podstawą opodatkowania jest przychód co do zasady, nie ma kosztów, tak?
Przychód.
Nie uwzględniamy kosztów podatkowych przy obliczeniu podstawy opodatkowania.
Mhm. Kto może wybrać ryczałt? Też tutaj mamy limit. Przy vacie był troszeczkę inny, tutaj jest dużo wyższy.
Mhm. Tu jest dużo wyższy, także więcej spokoju. Limit obrotu wynosi aż dwa miliony euro. Jeszcze niedawno to było tylko dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, już jest dwa miliony euro. I w sytuacji, gdy na przykład prowadzimy działalność w różnych formach organizacyjnych, działalność jednoosobowa, czy jako wspólnik spółki jawnej, czy spółki cywilnej przykładowo, to ten limit liczymy osobno dla każdej z tych form.
Zgadza się.
Hmm?
Myślę, że to jest akurat bardzo ważna rzecz, bo często tak. podatnicy też o tym zapominają.
No właśnie. To, co ważne, troszeczkę już zdradziłem, możemy wybrać tą formę opodatkowania zarówno działalności jednoosobowej, ale równocześnie jako wspólnik spółki osobowej, przykładowo spółki jawnej czy spółki cywilnej, pod warunkiem, że drugi z naszych wspólników również taką formę opodatkowania wybierze.
Spółki cywilnej. Mhm.
Hmm?
A kto nie może korzystać z ryczałtu?
Tych wyłączeń już nie, jest troszeczkę mniej niż jeszcze jakiś czas temu, ale są też określone pewne branże, które nie mogą tej formy opodatkowania wybrać. Między innymi mamy tutaj, mamy tutaj na przykład branże czy usługi związane ze sprzedażą części samochodowych, tak?
Mhm.
One są tutaj wyłączone z opodatkowania ryczałtem,
Wartości dewizowe.
wartości dewizowe i mamy jeszcze teraz,
Też, też tutaj mamy ten podatek akcyzowy, odnawialny, tak, wszystko z wyjątkiem y, odnawialnych źródeł energii.
czyli, czyli tak, towary, które podlegają opodatkowaniu podatkiem akcyzowym, są wyłączone z opodatkowania ryczałtem, za wyjątkiem odnawialnych źródeł energii, tak?
Tak. Nie możemy również wybrać takiej formy opodatkowania, jeżeli świadczymy usługi dla swojego byłego pracodawcy, W tym samym zakresie, czyli otwieramy działalność, wcześniej mieliśmy umowę o pracę z jakimś tak. pracodawcą, teraz do niego mamy zamiar świadczyć usługi i one mają ten sam zakres, który miała umowa o pracę, w tym momencie nie możemy wybrać ryczałtu.
W tym momencie nie możemy wybrać ryczałtu. Co ważne, w tym roku, w którym taką decyzję podjęliśmy, że przechodzimy na własną działalność i w roku następnym.
Mhm.
To też o tym pamiętajmy. I co, co, co ciekawe też, to zastrzeżenie dotyczy tylko umowy o pracę.
Tak, jeżeli to była umowa zlecenie, nie musimy w takim razie bać się tego warunku.
Umowa, tak. Dokładnie. Czyli możemy świadczyć usługi w ramach działalności jednoosobowej na rzecz naszego byłego zleceniodawcy, nawet jeżeli te zakresy się pokrywają, tak? Możemy też skutecznie wybrać wówczas ryczałt.
Jest jeszcze kilka takich warunków, które trzeba sobie przeanalizować. Między innymi trzeba też wziąć pod uwagę, jaką działalność świadczy, świadczył nasz małżonek.
Tak, zgadza się.
Jest tutaj kilka takich warunków wymienionych, nie chciałabym, żebyśmy je wymieniali tutaj, bo to nic Państwu jakby nie da, poję- nie daje takiego poglądu, czy rzeczywiście jesteście w tej sytuacji. Tutaj warto porozmawiać z doradcą podatkowym, ponieważ ten przepis nie brzmi tak, że łatwo go zinterpretować.
No, tak, wyłącza tutaj kilka, kilka takich okoliczności, które spowodują, że no, wybór ryczałtu będzie po prostu nieskuteczny. A jeżeli wybór ryczałtu był nieskuteczny, co to powoduje? No to powoduje, że pra- prawdopodobnie nasze dochody będą opodatkowane na zasadach skali podatkowej, jeżeli wcześniej nie byliśmy inaczej opodatkowani, tak? A tam już mamy próg podatkowy.
Trzeba również uważać na to, teraz y, przypomniała mi się bardzo ważna rzecz, y, żeby zaznaczyć formę opodatkowania w momencie, gdy zakładamy działalność gospodarczą, ponieważ y, jak się okazuje, taka, tak, taka pomyłka się zdarza, że przedsiębiorca zakładając firmę nie zaznacza w ogóle wyboru tej formy tej działalności.
Mhm. Dokładnie. Bardzo często. Nie? Mhm.
Potem ma takie przeświadczenie, że no chciał być na ryczałcie, jest na tym ryczałcie, okazuje się, że nic nie zaznaczył i to właśnie powoduje, że jest na skali podatkowej.
Mhm. Zgadza się. E, bardzo dużo takich przypadków, e, głosów do mnie gdzieś dociera. E, to może przypomnijmy, jak można skutecznie wybrać formę opodatkowania, czy zmienić formę opodatkowania. Jeżeli do tej pory prowadziliście działalność gospodarczą, zawsze na początku roku jest czas, żeby podjąć decyzję o tym, jak, na jaką formę opodatkowania, jaką formę opodatkowania wybrać na kolejny rok. Mam na to czas do dwudziestego dnia miesiąca, po miesiącu, w którym osiągnęliśmy pierwszy przychód w roku podatkowym, więc co do zasady do dwudziestego lutego, prawda?
Mhm.
Jeżeli w tym terminie skutecznie powiadomimy Urząd Skarbowy, jaką formę opodatkowania wybraliśmy, przykładowo ten ryczałt, no to jesteśmy pewni, że taka forma będzie obowiązywała.
Taka forma będzie obowiązywała. Natomiast w przypadku zakładania działalności, w momencie wypełnienia wniosku trzeba zaznaczyć tą formę i to też powoduje, że jesteśmy objęci tym podatkiem.
Koniecznie sprawdzajmy, czy ją zaznaczyliśmy. Zawsze po złożeniu wniosku wygenerujmy sobie ten złożony wniosek, prześlijmy naszym księgowym do biura rachunkowego.
Tak, wygenerujmy koniecznie P D F, tak, żeby jeszcze przeanalizowały, czy rzeczywiście ta forma została wybrana.
Tak.
Zresztą cokolwiek Państwo składacie do Urzędu Skarbowego, jakiekolwiek dokumenty wypełniacie, to jest bardzo ważne, żebyście zachowali swoją kopię.
Dokładnie tak. Do czego zachęcamy.
No dobrze, odpowiedzieliśmy na pytanie, kiedy warto być podatnikiem V A T. I teraz nasze drugie pytanie.
Mhm.
V A T czy ryczałt? Troszeczkę już nawiązaliśmy.
Mhm.
I tak jak tutaj wspomniał Michał, można być jednocześnie podatnikiem V A T, można być również objętym ryczałtem, ponieważ są to zupełnie dwie odrębne kategorie.
Ryczałtem, jak najbardziej.
Natomiast też nazwaliśmy tak nasz film, ponieważ często pada takie pytanie. Klienci często są zdezorientowani, tak, i pytają się nas, czy jak zadajemy pytanie, czy są objęci podatkiem ryczałtowym, odpowiadają, że nie, ponieważ są vatowcem.
Tak. W naszej branży jest to już na tyle y, popularne stwierdzenie, że y, traktujemy troszeczkę z przymrużeniem oka, ale skoro edukujemy, to pamiętajmy o tym. V A T a ryczałt to są dwie odrębne sprawy. Można być jednocześnie i vatowcem, i podatnikiem na opodatkowanym ryczałtem, bo ryczałt to opodatkowanie naszego przychodu, a nie, co jest zupełnie odrębnym, odrębną kwestią od opodatkowania V A T-em. Także zapamiętajmy z tej dzisiejszej lekcji V A T a ryczałt, dwie zupełne, zupełnie inne kwestie, oddzielne od siebie. Można być jednocześnie vatowcem, można być również w tym samym momencie ryczałtowcem, można być również ryczałtowcem i być zwolnionym z V A T-u.
Dokładnie. Mhm. I też, drodzy Państwo, pamiętajcie o tym, że nawet jeżeli nie prowadzicie działalności gospodarczej, jeżeli nie jesteście czynnym podatnikiem V A T, to podatek V A T i tak płacicie.
Dokładnie tak. Płacimy go codziennie.
Płacimy go codziennie, wszędzie nas otacza. Odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania. Mamy nadzieję, że spodobał się Państwu ten odcinek. Jeżeli macie jeszcze jakieś kwestie, które Was nurtują, chcielibyście, żebyśmy o nich porozmawiali, to dajcie proszę znać w komentarzach. Subskrybujcie, bardzo to, to doceniamy. Śledźcie nasze profile społecznościowe i dziękujemy, że jesteście z nami.
Jasne. Zadawajcie pytania, postaramy się odpowiedzieć na, w komentarzach na Wasze wątpliwości. Czekamy na kolejny odcinek.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć.